Witajcie! Dziś chcę opowiedzieć Wam o zasadzie, która jest tak inna niż to wszystko, co zaserwowali Wam w szkole i co normalnie słyszycie o nauce języków, że ona chyba nawet zakrawa na bluźnierstwo. Ale obiecuję, że kto się do tego zastosuje, bardzo szybko zobaczy rezultaty. Nazywam się Dorota Werner, moją pasją są języki i prowadzę ten kanał po to, żeby pomóc Wam uczyć się szybciej, skuteczniej i przyjemniej. Są wakacje i wiadomo, że to nie jest czas na wkuwanie. Chociaż jeżeli ktoś uczy się języków jako hobby, to może być wręcz odwrotnie. Dla większości z nas to jednak przerwa, ale jak zawsze mówiłam, nie warto robić całkowitej przerwy. Ja jestem przeciwniczką całkowitej przerwy na wakacje, to znaczy wcale nie namawiam nikogo do tego, żeby wkuwał w czasie wolnym, ale trzeba mieć jakiś kontakt z językiem, czyli seriale, słuchanie jakichś podcastów, czegokolwiek, co nas interesuje, może czytanie. I właśnie do tego będzie odnosiła się ta zasada. Dziś chcę zaproponować wywrócenie do góry nogami całego systemu, który normalnie stosujesz do nauki języka. Przyjrzyjmy się teraz, jak normalnie pracujemy. W sumie to są najczęściej dwa sposoby. Jeden, pracujemy z książką i wtedy nie słyszymy żadnego audio. To może zarówno być praca z podręcznikiem, jak i czytanie książki, na przykład jakiejś powieści. Druga wersja to słuchanie. Kiedy słuchamy, bardzo często patrzymy jednocześnie na jakiś tekst, na przykład napisy, czytankę w naszym podręczniku, czy zapisany dialog, skrypt do jakiegoś tekstu, który jest fragmentem lekcji. I tak wygląda większość. A to, co ja chcę zaproponować dzisiaj, to dokładne odwrócenie sytuacji. Czyli unikanie czytania, kiedy nie słyszymy audio. Owszem, ja nie jestem za tym, żeby przestać kompletnie czytać książki. Nie mówię, że nie można, ale spróbujmy na przykład, kiedy czytamy książkę, jednocześnie włączyć sobie audiobooka. W dzisiejszych czasach naprawdę technika daje nam takie możliwości, że możemy jednocześnie słuchać tej samej książki i jednocześnie ją czytać, czy to w wersji papierowej, czy w wersji e-booka. Spróbujmy przynajmniej na jakiś etap nauki ograniczyć do minimum pracę z książką, podczas gdy nie słyszymy jednocześnie tego tekstu w wersji audio. A jednocześnie starajmy się też jak najwięcej czasu spędzać słuchając tak, że nie widzimy tekstu, czyli oglądając coś bez napisów, słuchając podcastów, słuchając nawet czytanek, które znamy, ale w tym momencie do tekstu nie patrząc. Czyli audio dodajemy do tego, co czytamy, za to zabieramy napisy od tego, czego słuchamy. Dokładnie odwrotnie niż robiliśmy zwykle.
Zaręczam, że po kilku tygodniach pilnowania tego, żeby tak było powiedzmy w osiemdziesięciu procentach, bo wiem, że w stu to się nie da, ale niech tak będzie na te siedemdziesiąt pięć do osiemdziesięciu procent, zaręczam, że efekty będzie widać. Poprawi się praktycznie wszystko. I przyswajanie słownictwa, i gramatyka, i intonacja, i wymowa. To znaczy szczególnie te dwie ostatnie rzeczy, ale te dwie ostatnie ciągną za sobą wszystkie pozostałe. Być może ten pomysł wyda Wam się dziwny i może nawet nie macie zaufania trochę do tego, bo pewnie wydaje Wam się to takie niesprawdzone. Ale to, że wszyscy mówią inaczej, to naprawdę nie znaczy, że tak należy robić. Pamiętajcie o jednym. Jeżeli chcecie mieć takie wyniki jak pięć procent tych najlepszych, to nie możecie robić tego, co robi dziewięćdziesiąt pięć procent społeczeństwa. Dlatego spróbujcie. Do zobaczenia w następnym nagraniu.